Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie po dłuższej przerwie. Dziś opowiem Wam, jaką rolę odgrywają okulary we współczesnym świecie. Gdy zacząłem swoją przygodę z branżą optyczną, najbardziej interesowało mnie, kto stoi za wynalezieniem okularów, w jakich okolicznościach powstały i w jakim czasie. Przejrzałem karty historii i okazuje się, że okulary powstały około tysiąc trzysta siedemnastego roku we włoskiej Toskanii. E, wynalazł je Dominikanin, który e, nosił na nosie połączone ze sobą kamienie, co sprawiało, że lepiej widzi. Stąd też mamy nazwę okularia. Jak jeszcze dokładniej przejrzałem karty historii, okazało się, że już w starożytnym Rzymie i w starożytnym Egipcie był wykorzystywany prototyp okularów, czyli kamienie, najczęściej kryształy, które pomagały lepiej dostrzec zjawiska bądź dane e, rzeczy czy osoby. Branża optyczna tak naprawdę rozwijała się w bardzo ślimaczym tempie. W wieku piętnastym przyczynili się w głównej mierze do rozwoju tej branży skrybowie, którzy nocami i godzinami e, przepisywali księgi i dodatkowo w tysiąc czterysta pięćdziesiątym roku został wynaleziony druk. To spowodowało, że było coraz więcej publikacji i ludzkie oko musiało przyzwyczaić się do mniejszej czcionki. E, trochę znaczący przełom nastąpił w wieku szesnastym. Wszystko za sprawą wybitnego niemieckiego fizyka i astronoma Jana Keplera. Eee, wiedza z zakresu optyki zaczęła się powoli, ale już bardziej sukcesywnie rozwijać, żeby dopiero, uwaga, w wieku, na przełomie wieku osiemnastego i dziewiętnastego powstały zasady określania refrakcji, a co za, za, za tym idzie sposoby ich korygowania, i żeby w ogóle na przełomie wieku osiemnastego i dziewiętnastego narodziła się e, okulistyka. Tak naprawdę dziedzina medyczna okulistyka narodziła się na przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku. Czyli zobaczcie, jak wiele czasu świat optyki potrzebował, żeby dojść do tego miejsca. Wtedy też okulary wyglądały zupełnie inaczej niż te, które noszę na sobie. Były też oczywiście zarezerwowane nie dla mas, ale dla wyższej grupy społecznej, dla arystokracji. Główne ośrodki produkujące wówczas okulary to Niemcy i Anglia. Kobiety na dworach nosiły okulary na rączce. Były to soczewki okularowe w oprawach metalowych połączone ze sobą i umocowane na rączce. Wtedy był to taki towar luksusowy, dzisiaj byśmy powiedzieli fajny gadżet. I tak wtedy właśnie wyglądał. Na różnych przyjęciach, spotkaniach, piknikach, eventach panie mogły przez te okulary, które przykładały do twarzy, zobaczyć na przykład jakiegoś amanta, <laughs> zainteresować się, ale też przykuwały uwagę do siebie, ponieważ, jak, tak jak mówię, był to towar luksusowy, była to swego rodzaju nowość. Panowie z kolei, dla panów modne były monokle, binokle, to były takie soczewki okularowe zawieszone na łańcuszku, chowane w marynarce, w kamizelce bądź w spodniach. Jeśli chodzi o sferę niższą, no tutaj zdradzę Wam ciekawostkę, że, oku-, że okulary Dla, można powiedzieć, dla biedoty niestety. Sprzedawane były przez szklarzy, przez wędrownych kramarzy i sprzedawane były na oko. Także wyobrażam sobie, jak wady wzroku wtedy wyglądały, co się działo tak naprawdę z naszym wzrokiem, ale tak, tak w, w ówczesnych czasach ludzie sobie po prostu radzili. E, prawdziwy przełom nastąpił w dwudziestym wieku, można powiedzieć. Wtedy okulary były nie tylko zarezerwowane dla arystokracji, ale przede wszystkim dla mas, dla każdego człowieka. Okulary wówczas spowszedniały, a wszystko, co powszednieje i staje się w sposób łatwy, do, dostępne dla wszystkich, już nie ma a, takiego blichtru, już nie ma takiej atrakcyjności w sobie. No i trzeba sobie powiedzieć tutaj, jak przypomnimy sobie na przykład hmm, chociażby niedawne czasy, ale czasy naszych babć, dziadków, naszych rodziców, to pamiętamy, jakie to były okulary, jak, jak grube były te szkła, jak one po prostu wyglądały. Z czym nam się właściwie kojarzyły wtedy okulary? Ja pamiętam, jak dostałem od okulisty diagnozę, że niestety muszę kupić sobie okulary, bo mój wzrok się pogorszył, to pomyślałem sobie, jejciu, mój, mój Boże, będę musiał nosić okulary, naprawdę? Ja nie chcę, przecież ja naprawdę, to, to ma, mam pomysł, będę nosił soczewki. To była pierwsza myśl, soczewki. Ja absolutnie nie chcę nosić okularów, wzbraniałem się jak tylko mogłem. Dopiero po pewnym czasie przekonałem się, że okulary to nie, nie poprawiają tylko komfortu widzenia. Nie pomagają w naszym zdrowiu, ale okulary to przede wszystkim gałąź mody. To coś, co przedstawia mój wizerunek w zupełnie inny sposób. Pamiętam, jak studiowałem, osoby na, w okularach, studenci w okularach wyglądali tak mądrze, tak, tak intrygująco, bardzo ciekawie. I, i przypuszczam, że wielu profesorów się na to nabrało. <laughs> W każdym razie okulary w tamtych czasach i w czasach jeszcze mojej młodości to była jakaś konieczność. W ogóle jak spacerowałem sobie ulicami i widziałem gdzieś salon optyczny, to nigdy nie intrygowało mnie to, żeby tam wejść. Żeby sobie poobserwować, jakie mamy oprawy, jak to wszystko wygląda. Nigdy nie pomyślałem, że okulary mogą być mi do czegoś potrzebne. Jak już sobie kupiłem te pierwsze okulary, to już je nosiłem, już je miałem, już się do nich z czasem przyzwyczaiłem i pomyślałem sobie, to wszystko. Każde, każdy mój shopping to były buty, to był zegarek, to był, był t-shirt, to, to była marynarka, to były zupełnie inne obszary mody, ale absolutnie nie oprawy, absolutnie nie okulary. Na szczęście, mówię na szczęście, ponieważ to wszystko bardzo się zmieniło. Dzisiaj, jak się okazuje, większość projektantów w swojej e, działalności posiada oprawy okularowe. I co sezon są nowe modele. Dzisiaj, gdy wchodzimy do salonu optycznego, wybór jest niesamowity, naprawdę niezwykły. Okulary pokazują nam nie tylko lepszą perspektywę widzenia, inne spojrzenie na świat, ale też albo naprawiają nasz wizerunek, albo nasz wizerunek staje się po prostu wyrazisty. Zobaczcie, zdejmę teraz te okulary.
Zapamiętajcie mnie, wyglądam w ten sposób. I jak wyglądam bez okularów? Ktoś powie normalnie. Fajnie bądź nie fajnie. Yy, ja bym powiedział nawet, że zwyczajnie. Ale jak zakładam okulary, zobaczcie, jaka jest różnica. Widzicie to? Ja, ja już to widzę. Kiedyś tego nie dostrzegałem. Yy, powiem, że mam na sobie yy, yy, markę Gigi Studio, Gigi Barcelona. Są to oprawy tytanowe, bardzo, bardzo leciutkie. Wybrałem sobie kształty geometryczne, bo uważam, że jestem taką trochę szaloną e, osobą e, i może nie, niezbyt klasycznie idę przez życie. W związku z powyższym szukałem właśnie takich opraw. Więc mm, e, każdy z nas, jak wchodzi do salonu optycznego, tak bynajmniej jest w Optiluxie, że przed, przeprowadzamy z Państwem pewien wywiad. Dowiadujemy się, czym się Państwo zajmujecie, jak wygląda Wasz dzień, jak, jak wygląda Wasze życie. Oczywiście nie pytamy tutaj o szczegóły, ale kilka takich wstępnych informacji o tym, jaką wykonujecie pracę, jak wy, wygląda Wasza codzienność, pozwala nam dobrać jak najlepiej dla Was oprawy. Bo tak naprawdę oprawy pomagają wyrazić nasz wizerunek, nasz styl, nasz charakter, naszą osobowość. To jest po prostu gałąź mody. To jest coś, co dzisiaj jest produktem, bym powiedział, coraz bardziej pożądanym. To gwiazdy, celebryci wychodząc na ścianki, na różne gale, na różne przedstawienia, zakładają okulary, żeby podbić swój wizerunek, żeby ten wizerunek był bardziej atrakcyjny. Ja mam oprawy o ciekawym kształcie, ale nie, nie mają wielkich zdobień. Natomiast celebryci bądź no, gwiazdy w szerokim tego pojęcia znaczeniu, wychodząc na różne gale czy różne festiwale, zakładają fantastyczne oprawy z przepięknymi zdobieniami, kształtami. I jak przejrzycie sobie katalogi, czy przejrzycie sobie Instagrama, internet, to zobaczycie, jak okulary mogą wyrazić i zaakcentować nasz wizerunek. Tak to właśnie dzisiaj wygląda. Zobaczcie, jaką powolną i długą drogę e, branża optyczna musiała przejść, żeby dzisiaj tak, na, na, tak naprawdę e, być produktem, wręcz bym powiedział, pożądanym. Pożądanym. Ja e, chodząc na zwykłe shoppingi, tak jak wspominałem, omijałem salony optyczne, ale dzisiaj chcę Was zachęcić do tego, że warto zaglądać do salonów optycznych, ponieważ oprawy wcale nie muszą być drogie. Absolutnie nie. Oczywiście są marki top, które mają swoją cenę, natomiast myślę, że fajne spodnie i dobra marynarka e, może stać obok wielu opraw, wie, wielu modeli, które znajdziemy w salonach optycznych. Warto mieć kilka opraw okularów, żeby zmieniać je, dopasowywać do naszego wizerunku. I tak właśnie dzisiaj e, e, taką rolę dzisiaj okulary pełnią w naszym życiu. Są takim dodatkiem, podbijają nasz wizerunek, e, wyjaskrawiają go, czasami też ukrywają pewne rzeczy. E, Za okularami też możemy się schować. Możemy też czasami wydać się mądrzejsi. <laughs> Chociażby na rozmowie kwalifikacyjnej, czy też tak jak, tak jak wspomniałem, na studiach. Jest bardzo wiele funkcji i ja wymieniłem kilka z nich. Opisałem historię powstania okularów i mam dla Was takie małe zadanie. Chciałbym, żebyście napisali mi w komentarzach, z czym Wam się kojarzą okulary, czy też czuliście lęk przed założeniem swoich pierwszych okularów, czy uważacie, że jest to również, tak jak ja, gałąź mody i czy pomagają Wam okulary nie tylko w, w codziennym funkcjonowaniu, czy jest coś więcej? Na Wasze odpowiedzi będę czekał z niecierpliwością. Teraz już powoli uciekam do swoich innych zajęć. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego popołudnia. Cześć, do zobaczenia.